Jestem jej matką.
Bolesne konfrontacje.
Oddaj mi to. Chyba sobie żartujesz! Ty z boku!
I nic, co ludzkie, nie jest mi obce.
Rodzinne dramaty.
Łykaliście wszystko jak młode pelikany.
Pomóż mi, Boże.
Jakoś to będzie.
Życiowe wyzwania.
Czułam, że z moją córką dzieje się coś niedobrego.
O co w tym wszystkim chodzi?
Wiedziałam, że nadszedł czas, kiedy muszę swoim dzieciom powiedzieć prawdę.
Sekrety rodziny. Dzisiaj o siedemnastej w Polsacie dwa.
sześćdziesiąt pięć, zgłaszam się.
Ja nazywam się Malanowski, jestem prywatnym detektywem.
Kolejne sprawy czekają na rozwiązanie.
Zabezpieczyłem sporo śladów krwi.
Napad rabunkowy?
Nie wydaje mi się.
Jeśli pani podejrzenia zaczną się potwierdzać, sam panią o tym zawiadomię.
O co tu chodzi?
Dla detektywa każdy ślad jest ważny.
To nie jest tak, jak pan myśli, to nie jest tak, jak panu się to wydaje.
A jak? Stój, stój, stój policja! Stój policja! Stój! Ja nic nie zrobiłem!
Dzisiaj od osiemnastej w Polsacie dwa. Malanowski i partnerzy i Gliniarze.
Sponsorem programu jest producent leku Rutinoscorbin na odporność w stanach zwiększonego zapotrzebowania na witaminę C.
W dzisiejszym odcinku Karolina Dorosińska jest prześladowana przez tajemniczego